Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś powiemy sobie o wraku Tupolewa, który jak nic nam się należy. Jedynie Rosja jest innego zdania, także zapraszam. Jak wiemy, jest wiele krajów, które coś nam wiszą, że tak powiem. I nie jest to jedynie Rosja, jednak jak widać w internecie można mieć zdania podzielone. Bo lewica z katastrofy smoleńskiej zrobiła sobie kabaret. I możecie mówić co chcecie, ale żaden inny kraj, jeśli zginęłaby cała tak zwana elita państwowa, najważniejsze głowy w państwie, nie pozwoliłaby sobie na takie marne dochodzenia i cyrki. Już nie mówię nawet o tym, że przyzwoitość ludzka po prostu nie pozwoliłaby na to, aby zrobić sobie z tego żart. Ale prawda jest taka, że rząd Tuska właśnie to tak uczynił. Można PiSu nie lubić, można Kaczyńskiego nie lubić, można Morawieckiego z Macierewiczem nie lubić. Jasne, można, ale nie zmienia to faktu, że tragedia to jest A ta katastrofa dla każdego Polaka powinna być tragedią.
Tragedia.
I nie wiem, dla mnie takie wyśmiewanie, umniejszanie, szydzenie jest dziwne. Jednak wiemy, że to tamtejszy rząd, rząd Donalda Tuska, wiedział, że to dla nich otwarta furtka, aby przejąć taką całkowitą władzę i kontrolę. A Tusk zacierał ręce i posadził sobie Komosia, Komorowskiego na miejscu prezydenta. Oczywiście mu się to należało, no bo był w kolejce, ale wiecie, nie wiem, czy to była odpowiednia osoba. Znaczy nie wiem, no wiem, <laughs> ale już nie będę gościa obrażać. Bo po co, no był, wkurzył nas, wstydu narobił, okazał się większym szogunem niż szogun i tyle z tego wyszło. Oczywiście młodsi nie za bardzo pamiętają rządy za czasów Donalda Tuska, młodsi ode mnie, bo byli dziećmi i takie ich prawo. Jednak u mnie pozostał trochę niesmak. Śledztwo smoleńskie prowadzone przez Macierewicza to też jest jakaś kpina wyciągająca hajs z podatków naszych. Bo Macierewicz doskonale wiedział, że jak Putin powie nie, to Putin powie nie. I sobie te swoje historie między bajki będzie mógł włożyć. Bo przecież co ma komisja Macierewicza do Putina? No nic. Putin zapewne nawet nie spojrzy w jego stronę. Do tego Macierewiczowi możemy być jeszcze wdzięczni za niekorzystną umowę, którą podpisał w 2016 roku z Ukrainą. Z krajem, który był już objęty konfliktem zbrojnym. Za taką umowę powinien stanąć przed sądem. Ale co ja mogę? No nic nie mogę. Zobaczmy zatem, co z tym wrakiem. Jak podaje TVP Info, tutaj oni najlepiej wiedzą, co z tym wrakiem. Śledztwo tej łamiącej serce tragedii, która pochłonęła życie 96 osób, nie może zostać zakończone do dziś, bo Rosja uparcie odmawia polskim śledczym Kluczowego dowodu w sprawie, to jest szczątków samolotu i rejestratorów lotu. Ktoś mógłby zapytać, jaka tajemnica stoi za katastrofą, która nie pozwala Rosji na udostępnienie tych kluczowych dowodów, powiedział Szczerski podczas zwołanej przez Rosję debaty Rady Bezpieczeństwa na temat pogwałceń porozumień regulujących eksport broni i sprzętu wojskowego. Ambasador stwierdził, że Polska popiera walkę z nielegalnym wysyłaniem broni organizacjom terrorystycznym i prywatnym grupom wojskowym oraz spełnia wszelkie regulacje z tym związane. Ale jej wsparcie dla Ukrainy, ofiary agresora łamiącego zasady Karty Narodów Zjednoczonych, jest nie tylko prawnie dozwolone, ale też moralnie słuszne. Będziemy to robić, aż zostanie przywrócony sprawiedliwy pokój, prawo międzynarodowe będzie przestrzegane, a sprawcom zostanie wymierzona sprawiedliwość, zapowiedział. Dodał też, że nauczona swoją historią Polska jest zdeterminowana, by bronić suwerenności państw regionu, podobnie jak zrobił to Lech Kaczyński. Misja prezydenta Kaczyńskiego, by bronić suwerenności krajów naszego regionu, trwała do ostatniego dnia jego prezydentury. Została brutalnie przerwana przez katastrofę samolotu dokładnie 13 lat temu, powiedział Szczerski. Wezwał przy tym Rosję do zwrócenia kluczowych dowodów w sprawie i do pełnej współpracy z polskim śledztwem, by wyjaśnić wszystkie okoliczności katastrofy tak charakterystycznej dla tragicznej historii naszego regionu. Dyplomata przypomniał też, że prezydent Kaczyński zginął w drodze do Smoleńska, gdzie miał upamiętniać ofiary zbrodni katyńskiej. Dodał, że właśnie chęć uniknięcia powtórki zdarzeń takich jak w Katyniu stanowiła motywację dla słynnego wystąpienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Tbilisi. Lecha Kaczyńskiego oraz dla polskiej polityki zagranicznej. Chciałabym powiedzieć, że można też upamiętnić ofiary na Wołyniu. Każdego roku na początku kwietnia wspominamy jedno z najbardziej tragicznych wydarzeń w najnowszej historii Polski – masakrę w Katyniu. W 1940 roku na tajny rozkaz Józefa Stalina NKWD dokonała serii masowych egzekucji prawie 22 tysięcy polskich oficerów i wziętych do niewoli członków inteligencji. Stało się to miesiące po tym, jak Armia Czerwona Stalina dołączyła do Wehrmachtu Hitlera w wojskowej inwazji Polski, która rozpoczęła drugą wojnę światową, mówił Szczerski. Polscy jeńcy ze związanymi rękami zostali zestrzeleni w tył głowy i wrzuceni do nieoznaczonych masowych grobów. Jeden po drugim 22 tysiące razy. Niech nikt się nie dziwi wobec tego, że obrazy z wydarzeń z Buczy i Irpienia w ubiegłym roku przyniosły nam te okropne wspomnienia z naszej przeszłości, podkreślił. Szkoda, że nie przypomniały o masakrze na Wołyniu. Sprawujący w kwietniu przewodnictwo w Radzie Rosyjskiej ambasador Wasilij Nebenzia w odpowiedzi stwierdził, że w swojej roli przewodniczącego musi podziękować Szczerskiemu za wystąpienie mimo osobistych wyzwań postawionych wobec Rosji. Znajdziemy inny czas, by odpowiedzieć na nie, dodał. Czyli Rosja znajdzie inny czas na to, by odpowiedzieć na temat Tupolewa. Czyli nie znajdzie tego czasu, żeby oddać chyba nam ten wrak. Rząd mamy jaki mamy, więc raczej go nie odzyskamy. Jakie rymy. Nie znajdzie tego czasu, żeby oddać chyba nam ten wrak. Rząd mamy jaki mamy, więc raczej go nie odzyskamy. Jakie rymy. I co wam powiem? No jedną tragedię nasz rząd pamięta, innej się wypiera. Innych w sumie. Jakby ich nie było. Domagamy się zwrotu wraku, słusznie, już dawno powinien być u nas. Bo to, co się dzieje z tym wrakiem, to jest po prostu kpina. Ale zastanawiam się też, dlaczego na przykład ekshumacja polskich obywateli na Wołyniu przez usta prezydenta Ukrainy, pana Zełenskiego, nawet nie potrafi wybrzmieć. Pan Zełenski powinien sprawę chyba postawić teraz jasno. Dlaczego nie chce? Co się za tym kryje? No teraz na przykład Najka, ta tiktokerka, która jest taką zagorzałą katoliczką, dostała wyrok w sądzie, dlatego że z tego co zrozumiałam, jej rodzina doświadczyła rzezi wołyńskiej, a ona powiedziała, że się boi o przyszłość Polski. Mniej więcej. I powiem wam, że choć nie zgadzam się we wszystkim, co mówi ta dziewczyna, no bo wiadomo, każdy ma jakieś swoje prywatne poglądy, z którymi się i nie z każdym trzeba się zgadzać w 100%. To jest normalne i naturalne. Jednak tutaj dostała wyrok za swoje poglądy, obawy, gdzieś tam poparte historycznymi faktami, takimi, nie wiem, no dla mnie dziwny jest ten wyrok. Czy tak powinno wyglądać to państwo? Jakby powiedziała tak o Rosji, dostałaby order jak Zełenski. Mam tylko nadzieję, że będzie walczyła o sprawiedliwość. Oczywiście jest to sprawa Omzrika, bo jakby inaczej. Kogoż by innego mogła to być sprawa? Także reparacje od Niemiec, ekshumacja zwłok z Ukrainy i przeprosiny od Ukraińców. Wrak od Rosjan. Kiedy to wszystko otrzymamy i czy w końcu wszyscy w koło przestaną na nas pluć i traktować nas jak gorszą kategorię jakąś i szydzić z naszych narodowych tragedii? Czy przyjdzie taki czas, że narodowa tragedia w Polsce będzie należycie upamiętniana? Która by nie była zresztą z tych tragedii. Godnie, z szacunkiem, bez cyrku i jakiejś ideologicznej otoczki. I czy usłyszymy w ogóle jakieś przepraszam? Dość dużo pytań, jednak mam nadzieję, że sprawiedliwość w końcu nadejdzie. I że przyjdzie jakiś mądry rząd i w końcu odzyska wszystko to, co nasze. Dajcie znać, co myślicie o tej całej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.